Dzień dobry. Mamy dzisiaj 20 lipca, wtorek. Dosyć chłodne jak na lipiec popołudnie i piwo w sumie, z którego się bardzo cieszę, że będę je nagrywał, w ogóle, że udało mi się je kupić. No bo jest to pierwsze tego typu znalezisko od ponad 3 lat. Już parę lat temu było ono trudne do dostania. Obecnie no cieszę się, że po prostu jest. A będzie to Cieszyn Mastne. No jest niezwykłe to dosyć piwo, ponieważ mamy tu do czynienia z pierwszym ale'em w XXI wieku uwarzonym w polskim browarze. W tym przypadku mamy do czynienia z browarem Cieszyn, browarem zamkowym. Polskie ale. Pierwsze piwo typu ale uwarzone w polskim browarze w XXI wieku. Bogaty słodowy smak z umiarkowaną chmielową goryczką. Srebrny medalista konkursu piw rzemieślniczych 2019. Alkohol 5,8, Plato 13, barwa 25 EBC, goryczka 22 IBU, temperatura podawania 8 do 10. No i taka czcionka, powiedzmy, nawiązująca trochę do gotyku, ale nim nie będąca. No i znana większości Polaków, mam nadzieję, z 20 złotówki na rewersie rotunda na Zamku Cieszyńskim. Piwo górnej fermentacji, składniki: woda, słody jęczmienne, pilzneński, monachijski, karmelowy, słód pszeniczny, chmiel, szkoda, że nie podano jakie zostały użyte, drożdże. Mętność i osad są naturalnymi cechami produktu. Browar Zamkowy Cieszyn. No i jeszcze tutaj morska opowieść, dosyć długa, ale ją przeczytajmy. Można się spierać, kto zapoczątkował piwną rewolucję w Polsce. Naszym zdaniem fakt jest niezaprzeczalny. Mastne to pierwsze piwo typu ale, jakie opuściło bramy polskiego browaru w XXI wieku. Swą nazwę czerpie z historycznej, nowo poszerzonej kroniki śląskiej z 1625 roku. O jego wyrafinowanym smaku decyduje mieszanka użytych słodów w połączeniu ze szlachetnym polskim chmielem oraz proces fermentacji w otwartych kadziach. Mamy tutaj oczywiście informację o srebrnym medalu na KPR-ze. Zapraszamy na wirtualny spacer. Oczywiście, jak przystało na taki nowy branding kraftu, jest kod QR zachęcający do oglądnięcia, co nam tutaj browar chce przekazać. Bardzo fajnie, kolorystycznie jest to dobrane. Taki kolor, bym powiedział, miedziany, pomarańczowo-miedziany, też nawiązujący do koloru mastnego.
No i bardzo ładny kapsel z nową stylistyką browaru zamkowego, a więc w łuku średniowiecznym wieża zamku w Cieszynie. Jeszcze informacja, In Cerevisia Spero, czyli w piwie nadzieja. No i zobaczmy. Szkło, jakiego użyję, będzie to TQ do Komesa. Do tej pory, kiedy miałem przed sobą mastne, najczęściej udawało mi się je dostać. To jest restauracja przy wylocie ulicy Głębokiej w Cieszynie na winklu między rynkiem a ulicą Głęboką, naprzeciwko Książnicy Cieszyńskiej. I zawsze było podawane w normalnej szklance, lekko zwężającej się, więc wykorzystajmy lepsze szkło. Jest słodowo, lekko karmelowo, lekki, taki bym powiedział, lekko podobny aromat do tmawego, takiego tmawego czeskiego piwa. Ale ładny zapach. Mamy w końcu tutaj do czynienia z ale'em górnej fermentacji, nie z zwyczajnym lagerem. Barwa pomarańczowo-miedziana i to jest mniej więcej kolor zbliżony do etykiety, co mi się bardzo podoba. W ogóle połączenie kolorystyczne piwa w środku z kolorystyką etykiety na butelce. Piana bardzo ładna, średnie pęcherzyki do drobnych, sporo wysycenia. Zobaczmy teraz w aromacie. No jest trochę karmelowości, takiej słodowości czystej. Lekko palony aromat, przypominający właśnie tmawę. No, zobaczmy pierwszy łyk. Od ponad 3 lat, więc mogę nie pamiętać dokładnie smaku, ale pamiętam, że było całkiem fajnie.
No i jest dalej bardzo dobrze. Jest słodowo, jest chmielowo, jest również spora goryczka. I to goryczka nie typowo chmielowa w typie takiej ziołowej, kwiatowej, takiej biterowej, a w typie takiej bardzo fajnej kontry do lekkiej słodowości, do lekkiej takiej prażonej goryczy wynikającej z doboru słodów. To jest bardzo fajne piwo. Zawsze też tutaj miałem takie wrażenie, jak było się w Cieszynie, jeszcze nim się poszło na stronę czeską, po polskiej stronie zawsze było polowanie na mastne. Tym bardziej, że mastne zawsze było w najbardziej limitowanej edycji i zawsze było najtrudniej dostępne. No wiadomo, Brackiego się nie piło, ale było akurat z browaru zamkowego najczęściej Pils. Lager był całkiem niezły cieszyński, natomiast przy mastnym trzeba było się trochę natrudzić, żeby na nie trafić. Cenowo też nie było wcale tak łatwo dostępne. No ale warto, warto, bo jest to fajne piwo. Po prostu fajne polskie ale, takie odświeżające. Nie muli, nie jest zalepiająco słodkie. Goryczka jest przyjemna. Piana nawet ładnie się zachowuje na szkle. Tutaj jest troszeczkę wyższej temperaturze, około 14 stopni, ale no jest bardzo fajnie w każdym razie. O, jeszcze raz. To zachowajmy te zdjęcia. No i cóż, jeżeli uda Wam się trafić Cieszyn Browar Zamkowy Mastne, napiszcie w komentarzu. Jestem w sumie ciekaw, jak dystrybucja tego piwa obecnie wygląda. Gdzie jest dostępne poza Cieszynem i poza Księstwem Cieszyńskim. To kupiłem w zaprzyjaźnionym sklepie w Lublinie, koło Szpitala Wojewódzkiego.
Jeżeli traficie na Mastne, no to myślę, że się nie rozczarujecie, bo właściwie jak na takie pierwsze przecierające szlaki polskie ale, no to jest w pewnym sensie taka ikona polskiego ale'a, jak w przypadku Ataku Chmielu, który w tym roku skończył 10 lat. No i to by było tyle. Do usłyszenia, do następnego razu. Cześć.